Jako wykonawcy wykonujemy głównie drogi, parkingi, odwodnienia. Nowym doświadczeniem na pewno był park linowy i tor rowerowy.
Co było największym wyzwaniem? Wiemy o kilkumiesięcznych opóźnieniach.
To znaczy opóźnienie było tylko spowodowane tym, że musieliśmy mieć odpowiednie warunki atmosferyczne, żeby ułożyć nawierzchnię gumową. Z tego względu, że uległaby szybkiemu po prostu zniszczeniu. Nie związałby odpowiednio klej łączący nawierzchnię. Czekaliśmy na odpowiednią temperaturę i czekaliśmy na odpowiednią wilgotność, bo nie może być na pewno po prostu mokra nawierzchnia do kładzenia tej gumy.
Ta przestrzeń została bardzo fajnie zagospodarowana. Staramy się, żeby w Częstochowie powstawało jak najwięcej miejsc, gdzie można spędzać wolny czas. W związku z umową z mieszkańcami, która była wynikiem też konsultacji społecznych wcześniejszych, rozpoczęliśmy realizację zagospodarowania tego terenu. Powstał, jak widać, plac zabaw. Mamy też miejsca dla rowerzystów, aby mogli trenować swoje umiejętności, a także dodatkowych 48 miejsc parkingowych, które na pewno przydadzą się zarówno mieszkańcom okolicznych bloków, jak i tym, którzy przyjeżdżają do Śródmieścia i chcą tutaj spędzić trochę wolnego czasu.